Siema. Dzisiaj jadę sobie po farbę na moto, żeby pomalować ogon. Mam nadzieję, że cokolwiek mnie słyszycie i że do sklepu mnie wpuszczą w kasku, bo nie mam maski. No to idziemy. Ogólnie <clears throat> zrobię mały update. Mam hamulec z przodu, dorobione jarzmo, żeby ten zacisk był troszkę dalej. Nowe klocki zamówiłem, bo te mocniejsze, wyczynowe EBC. Link dam w opisie. Może będzie film z montażu albo z rozpakowania, żeby pomalować to, bo ta folia zatania. Dobry, taki spray kupiłem, biały połysk 11,50, więc zobaczymy, jak to pokryje. Jak nie pokryje, no to kupię jakąś folię. Albo tą samą i lepiej położę, albo coś. Teraz dopowiem tak na szybko. Kupiłem podkład z tej samej firmy co spray. Jeśli chcecie film z malowania, napiszcie w komentarzu, to pomyślimy. To by było na tyle w tym filmie. Siema.